U T H podpisuje umowę z Radomskim Centrum Onkologii. Komenda Powiatowa P S P w Białobrzegach ze wsparciem Zarządu Powiatu. Kolejne prace naprawcze na Alei Wojska Polskiego i Rondzie Popiełuszki. Uniwersytet Technologiczno-Humanistyczny nie po raz pierwszy nawiązuje współpracę z ośrodkami medycznymi miasta i regionu. Dziś do tego grona dołączyło Radomskie Centrum Onkologii.
Dla nas również istotne jest to, że mając oddziały kliniczne w Radomskim Centrum Onkologii, będziemy mogli znakomicie kształcić naszych studentów. Najważniejsza jest rzecz, żeby studenci mieli kierunku lekarskiego, mieli kontakt z praktyką, mieli zajęcia kliniczne. Tego byśmy nie osiągnęli, gdybyśmy nie współpracowali z radomskimi szpitalami.
Umowa między uczelnią a Radomskim Centrum Onkologii została podpisana bezterminowo.
Mamy taką dużą szansę i możliwość rozpoczęcia we współpracy z uczelnią, dziękuję bardzo panie dziekanie za zaproszenie, uczenia studentów, uczenia przyszłych lekarzy. W Radomskim Centrum Onkologii powstaną trzy kliniki.
Będzie to klinika chirurgii onkologicznej, chemioterapii i radioterapii. Radomskie Centrum Onkologii działa w Radomiu od pięciu lat i cieszy się zaufaniem pacjentów z całego regionu radomskiego.
Dzisiaj to Jung Team, które mamy z kolejnym szpitalem, który jest rzeczywiście super nowoczesną jednostką, świetnie zarządzaną, bo to znakomity menedżer, pani dyrektor Dorota Ząbek, znakomicie również prowadzonym od strony klinicznej przez znakomitego chirurga, jakim jest pan profesor Zoran Stojcew. Myślę, że ta jednostka idealnie wkomponowuje się w to, co było w moim założeniu, kiedy budowałem z panem rektorem wizję silnego wydziału medycznego.
Doktor Zoran Stojcew, dyrektor medyczny Radomskiego Centrum Onkologii, uważa, że w Radomiu istnieją odpowiednie warunki do szkolenia przyszłych lekarzy i, jak zapowiada, dołoży wszelkich starań, by przekazać swoją wiedzę jak najlepiej.
Studenci teraz, jak widzę, jak rozmawiamy z nimi, a widzę, oni są zadowoleni, bo mają bezpośredni kontakt. A jest to a, na szczęście nieanonimowa grupa. Oni się mogą nauczyć od nas bardzo dużo, czy w Radomskim Centrum Onkologii, czy w Szpitalu na Józefów, czy w Miejskim Szpitalu.
Studenci kierunków lekarskich rozpoczęli już zajęcia ze specjalistami. Jednostki straży pożarnych bardzo często pojawiają się na miejscach wszelakich wydarzeń jako pierwsi, dlatego dla wielu samorządów wsparcie dla strażaków jest niezmiernie ważne. Tak jest również w przypadku powiatu białobrzeskiego.
W dniu dzisiejszym odbyło się symboliczne przekazanie sprzętu, który trafił do strażaków z Państwowej Straży Pożarnej w Białobrzegach dzięki Starostwo, Starostwu Powiatowemu w Białobrzegach. Mam tu na myśli skokochron, mam tu na myśli pompę do wody zanieczyszczonej, mam tu na myśli wykończoną jedną z części elewacji strony budynku.
Skokochron pneumatyczny typu G T X S jeden przeznaczony jest do ewakuacji ludzi z wyższych kondygnacji budynków lub gdy drabina pożarnicza nie może dotrzeć do miejsca akcji ratowniczej. Skokochron może stanowić również dodatkowe zabezpieczenie podczas działań ratowniczych prowadzonych na wysokościach. Motopompa do wody zanieczyszczonej to tak zwana pompa szlamowa, której zadaniem jest wypompowanie zanieczyszczeń powstałych między innymi na skutek powodzi. Model P H dwa tysiące czterysta jest w stanie wypompować nawet dwa tysiące czterysta litrów w ciągu jednej minuty. Dodatkowo dokonano również remontu elewacji Komendy Powiatowej P S P w Białobrzegach oraz zakupiono dwanaście sztuk stalowych butli na sprężone powietrze o pojemności sześciu litrów.
Zarząd Powiatu Białobrzeskiego podejmuje cykliczne działanie, aby wspierać strażaków, tak żeby ich mobilność stale się, stale się zwiększała i żeby nasi mieszkańcy czuli się bezpiecznie.
Warto zaznaczyć, że podczas wizyty w jednostce przedstawiciele zarządu powiatu mieli możliwość zapoznania się z nowoczesnym samochodem pożarniczym, który został przekazany Komendzie P S P przez Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i Administracji. Miejski Zarząd Dróg i Komunikacji informuje, że w związku z robotami drogowymi na Alei Wojska Polskiego i ulicy Żółkiewskiego jutro będą tam występować tymczasowe zmiany w organizacji ruchu kołowego. Firma Budromost Starachowice będzie prowadziła następny etap gwarancyjnej wymiany nawierzchni, ciągów pieszo-rowerowych oraz jezdni, mówi Dawid Puton, rzecznik M Z D I K. W godzinach około siódmej do dwunastej rano prace będą trwały na fragmencie ciągu pieszo-rowerowego po zachodniej stronie Alei Wojska Polskiego, od ulicy Odrodzenia do Skarżyńskiego. Natomiast w godzinach około dwunastej do osiemnastej będzie zamknięty pas do skrętu w lewo ze wschodniej jezdni Alei Wojska Polskiego w ulicę Odrodzenia. Około godziny dwudziestej trzeciej trzydzieści będzie natomiast zamknięty pas do skrętu w lewo z północnej jezdni ulicy Żółkiewskiego, od strony Ronda Popiełuszki w ulicę Kozienicką, od strony ulicy Struga. Prace w tej okolicy potrwają do około trzeciej trzydzieści.
Leclerc.
Bonus E-Leclerc. Karta i aplikacja Bonus E-Leclerc. Wyjątkowe oferty, specjalne rabaty. Załóż kartę E-Leclerc i pobierz aplikację. Aktywuj kupony i kupuj taniej. Więcej korzyści już teraz z kartą i aplikacją E-Leclerc.
Wkręć się w kranówkę. Pij zdrową wodę prosto z kranu. Wodociągi miejskie w Radomiu.
W czwartek niebo będzie mocno zachmurzone. Synoptycy przewidują opady deszczu. W termometry wskażą szesnaście stopni Celsjusza, a ciśnienie wyniesie tysiąc dwa hektopaskale. Biometr będzie niekorzystny. Piątek zapowiada się trochę mniej pochmurno. Temperatura będzie wynosić jedenaście stopni Celsjusza. Ciśnienie będzie wzrastać, barometry wskażą tysiąc dwanaście hektopaskali, a biometr będzie korzystny. W sobotę dalej spore zachmurzenie, jednak silny wiatr może wzmagać uczucie zimna. Na termometrach zobaczymy jedynie osiem stopni Celsjusza. Ciśnienie wyniesie tysiąc dwadzieścia hektopaskali, a biometr będzie korzystny.